Nie wiem, czy pamiętacie, czy znacie w ogóle taką grę Silent Hill. Ona swego czasu była okrzyknięta e, horrorem, grom horrorem wszechczasów. Jest normalnie klimat jak w Silent Hillu. Brakuje tylko szelestu radia i syren alarmowych w tle. Taki jest klimacik. A jeden tutaj jest stworek, potworek. Nie, Maniuś? No tak. On tutaj sobie czyta wiadomości. Tu jest jakby ktoś szedł gdzieś kiedyś po coś, nie wiem. Ja idę najpierw nad Wisłę, zobaczyć, jaki jest klimacik, a potem będę się kierował tam w te barzoły. Tam, o właśnie, i tam się spotkamy. Widzicie tego stwora? To Kanioceratops. <laughs> Maniek, ty wariocie, co tam? Kąpać się chcesz? Cholera oleci. Eh, idzie. Maniek! <laughs> Ich ty wariocie, chodź tutaj. O, o, jakie to skoczne jest. No, nie wygląda, ale tak to jest, nie, Maniuś? No pewnie, że tak, na zbliżeniu jesteś teraz. Fajny taki maniulek. Odkopałem sobie moją odkryweczkę. Taki tutaj pieszczoch ten to ma dobrze, no. Dobra, i co tam, zajmij się swoimi sprawami. Tak. A jak odkopywałem, wyszedł mi taki ciekawy słoiczek po kremie z taką o, nieregularną taką kratką, ciekawy. No ciekawe to jest, nie? To jest w ogóle huta Działdowo, H D, D nie widać. No, uwierzcie mi, ta huta do dzisiaj robi flakony i inne tam takie duperele. Tu coś jest? Nie. Tak czy inaczej, fajny design. Mogli to zrobić zupełnie gładkie, ale starali się, robili tak, żeby było fajnie, nie? Dobra, troszkę pokopiemy. Nie, Maniusiu? Tak. Wiem, że to idzie tam i rozciąga się aż tam. Większość szkła, ale to w niczym nie przeszkadza. Szkło wybierzemy. Dobra, bierzemy się za kopanie. Tak, Maniusiu? No pewnie, że tylko. Patrzcie tego gościa. Nie dość, że jest w gwiazdki. Huta powinna być nie polska. Dlaczego? Kurde, nie mogę doczyścić. Huta na pewno nie jest polska, bo to jest, zobaczcie, kolor żel. Żele na ruce. <laughs> Czesko-słoweńska. Mona Cosmetics. Patrzcie, ale gwiazdki jak się zachowały. No, po takim żelu to kurde nie pogadasz. Amant pierwszy sort. Jak to mówią, Kasanowa mlecznych barów. <laughs> O kurde, piękne. Dobra, kopiemy dalej. <laughs> Niestety powtarza się historia z leśnego wysypiska. Wszystko zmielone.
Z pasją wszystko tłukli, zanim wywieźli. No niestety. Tak to wygląda. Ale deszcz zrobi swoje. Wypłucze. Będziemy przychodzili. Wybierali. <laughs> I tak to wygląda. Tu jest wszystko. Tu jest ściana. Tu by się przydał kombajn. Ale <laughs> ktoś mi w ogóle napisał taki komentarz. Dzięki w ogóle. To był taki komentarz wywołujący uśmiech na twarzy. Także przydałby się kombajn, ale w zasadzie to ja jestem takim kombajnem. No szkoda, że to jest wszystko takie zmielone, ale powiem wam, jak tu już jesteśmy przy tym szkle, dostałem ostatnio sporo komentarzy pokroju, ile kosztuje kilogram takiego szkła i w ogóle, nie? No i ludzie jak się dowiadywali, że dziesięć groszy i pięć groszy za kilo, w zależności od tego, czy kolor, czy nie, no to wiecie jak jest, nie? O, no to dużo, to się dorobisz, no to powodzenia i w ogóle. Ale zawsze jest jedno ale. Jeżeli jadę wypalić D P F-a, prawda? Co i tak muszę zrobić, no to zawiozę sobie sto pięćdziesiąt kilo szkła, załóżmy na, na to bezbarwnego. Koloru jest zawsze mniej, to wam już mówię z doświadczenia. Koloru jest zawsze mniej. Zawożę sto pięćdziesiąt kilo, no już liczmy ten bezbarwny po dziesięć groszy, to jest piętnaście złotych. Co już mi pokrywa paliwo, które spalę jadąc do Bystrej. A cała reszta, którą zawiozę, czyli to będzie, kurde, ale zmielone, to będzie makulatura, to będą kable w otulinie, to będzie karton, to będą butelki P E T. To wszystko wychodzi mi już na czysto, jeśli chodzi o pieniądze pozyskane z tego. Czyli szkło, które tutaj yy, zgromadzę i zawiozę, oddam do obiegu. Zwróci mi koszt paliwa, a cała reszta jest na czysto. I dodam jeszcze, że te wszystkie frakcje, które wymieniłem, u mnie są nieskupowane. Czyli chcąc jechać, pozbyć się tego, z tego, spieniężyć pozostałe frakcje, łącznie ze szkłem oczywiście, bo szkło też u mnie się nie, nie odda, to i tak musiałbym specjalnie jechać, prawda? A tak jadę i tak wypalić tego nieszczęsnego D P F-a, więc samo to szkło, które kosztuje te dziesięć groszy za kilo, może dużo, może nie. Jakbym wyrzucił za darmo, nie mam z tego nic. Tak zawożę, oddaję do obiegu, jest fajnie, ja się cieszę, jest ekologicznie i jeszcze Yy, paliwo jest mi zwrócone, prawda? Zobaczcie, co się dzieje. A cała reszta jest na czysto. I teraz patrzcie. To mi yy, zwraca paliwo. dziesięć kilo kabli trzydzieści złotych, sto kilo makulatury czterdzieści złotych. Ileś tam kartonu parę złotych, ileś tam peta parę złotych i jestem osiemdziesiąt złotych do przodu, jadąc wypalać D P F-a po prostu, nie? Tak to wygląda, tak to trzeba, yy, tak na to trzeba patrzeć, a nie, że tam o dziesięć groszy, ale dużo, no strasznie, nie? Nie, Maniusiu? Tak. Poza tym, jak już mówiłem, jak ktoś nie uszanuje dziesięciu groszy, to i stu złotych nie uszanuje. Taka jest zależność. A ja szanuję, ja się schylam. Maniek, czy ty obsikałeś mi właśnie taszkę? Jesteś niemożliwy, chopie. Tyś jest niemożliwy. Co ci ona przeszkadzała? <laughs> Ty bandyto, ty. Także ja tak na to patrzę. Jak widzę grosza, to się po niego schylam. Jak widzę szkło, to je zawożę do skupu. I T P i T D. A jak ktoś będzie i tak widział, że o, się nie dorobisz tego. Ja nie robię tego po to, żeby się dorobić. Ja sobie to robię dlatego, że lubię. A tu jest wungiel, który trafi wiecie gdzie. Tak to jest. Ja to po prostu lubię robić. Powody już znacie, ci, którzy oglądają mój kanał. Znaczy powodów jest kilka, ale nieważne, co to jest. Ua! Pokrywka. No dobra. Chodź tutaj. Ja znowu na klęczkach, wiadomo, nie wziąłem nakolanników, także na taszce klęczę. Ale to nic. Jak zwykle robi się głową w dół. Ale na szczęście nie jest głęboko, bo tu już jest dno tego, tego nazwijmy to, wyrobiska. Te korzenie mi tu przeszkadzają okrutnie. A tu się jakieś aluminium pojawiło. Co tym razem mamy? O, jakiś parfum chyba. Jakiś kwiatuszek wyszedł. Maniek przebiegł. Pollena. Nie wiem. Dobra. Będzie. Nie wpadło. W ogóle tam jest a, woda. To wiecie, co zrobimy? Tak, plus odpowietrzenie i opróżniamy. Nie będziemy przecież wody nosili. Niech woda zostanie w środowisku. Jaki piękny szpikulec. Zobaczcie, wywaliłbym się głową, bym tam wpadł właśnie. <laughs> No ale przygoda, przygoda. Każdej chwili szkoda.
Poprzednia porcja szkła, które wyciągnąłem stąd, jak odkryłem to ponownie. Tą odkrywkę już się moczy, a w zasadzie mrozi, bo przedwczoraj wrzuciłem do wody, a dzisiaj jest wszystko skute mrozem, no ale mówią, że idzie ku lepszemu, prawda? No, co tam mamy? O, jest jakiś, jakiś drut tam funkcjonuje. Ciekawe, czy stalowy w otulinie, czy miedziucha. Okej, szamponik. Jest i drucik. No, to będzie stalowa. To będzie stalowa. No ale nieważne, zabieramy. Szampon, nie wiem, nieczytelny. Dobra, nieważne, nie gadamy, tylko kopiemy. Lampa wyskoczyła. Lampa wyskoczyła. Z jakiegoś telewizora, z radia, nie wiem. Dla mnie to jest kosmiczna technologia, powiem wam szczerze. Nie wiem, jak oni... W ogóle o co w tym chodziło, nie mam zielonego pojęcia. I chyba nawet nie chcę wiedzieć, ale za to widzę kolejne amelinium. Okej. O, i takie samo. Może tu się doczytamy, co to było. No. Co? Dezodorant Finezja. O, tu jest po lekach, po tabletkach takie. W kolorze bursztynku. A ten jest pusty. Przerdzewiałe wszystko. Dobra, czyli wiemy, że pani domu pachniała finezją. I powiem wam szczerze, dlatego też lubię kopać w tych pokładach, bo to jest tak, jakbyście grzebali w życiu prywatnym tych ludzi, którzy już bardzo często nie istnieją, nie ma ich wśród nas i w ogóle. No to jest taka dla mnie podróż w czasie troszeczkę. Dlatego lubię. Ptaszka skończyła, a na drugiej klęczy. No i nie wiem, co teraz robić. Muszę jakąś bazę zrobić i potem tą bazę zlikwidować. Patrzcie, jakie uklejone. Dobrze, że wziąłem wodoodporne rękawice, bo o, ze zwykłych rękawic to już by była taka masakra, że... O, i widzicie. Flaszeczki oczywiście idą. O, znowu leki. To już któraś z kolei tutaj. Koninka, czy tam, nie wiem, krowy tym dziabali. Nie wiem. Tak czy inaczej jest tego tutaj troszkę. No jak jest, to trzeba się tego pozbyć, nie? Tam już nie ma, tam jest wyczyszczone. Teraz tu i tutaj ściana zachodzi. No pytanie, jak, jak dużo tego tutaj jest. No i ze ściany tu na prawo, która się już kończy, wyskoczył piękny, błękitny, taki lekko zielonkawy pojemniczek po tuszu. Piękna sprawa.
Nietłoczony. No ten zostaje. Fajny, piękny. Dobrze mu nie przysadziłem kopaczką. Ktoś mi ostatnio napisał, że kopaczka chyba nowego trzonka się dorobiła. On już troszeczkę ze mną jeździ, ten trzonek. Natomiast ten trzonek to on tutaj jest wymieniany dosyć często, bo przy takim natłoku pracy, jaki ta kopaczka wykonuje, to trzonek się zużywa. Kręgosłup czegoś, jakiegoś, nie wiem, sasquatcha, może wychuchola, nie wiem. No, zobaczymy jeszcze tutaj, bo jakieś pojedyncze szkiełka jeszcze wychodzą. No. I widzicie, i tu już jest wybrane elegancko, a to oznacza, że idziemy już tylko do przodu. Ja już wywaliłem taki dół, że siedzę sobie w nim, widzicie, nóżki spuściłem. Zrobiło się jakby wygodniej. Tutaj kolejne jakieś puszki widzę po paście B H P. Czy po czymś takim. O ja. Tego już chyba ze cztery tu wyszły. Takie o. Z takiego grubego dosyć plastiku. Ziemi się pozbędziemy. Pusta w środku. Dobra. Będziemy mogli do niej sypać urobek szklany. I nie tylko, bo normalnie tak się stanęło, że staszki już się no wysypuje, także. Ale to nic. Jeszcze chwilkę pokopę. Czy tam pokopię, bo u mnie na osiedlu w Sosnowcu mówiło się pokopę. Taka gwara, wiecie, nie mówiło się i. No ale tak to już jest. Co kraj to obyczaj. Porcelana, o, znowu puszka po farbie. Co to było? Nie wiem. Będę musiał przesypać z tej jednej taszki do tej drugiej, bo inaczej się chyba nie zabiorę, bo to ciężkie. Najlepiej byłoby przyjechać jakimś wózkiem, taczką, ale za dużo śniegu leży, niestety. I coś, co widzicie, ostatnio wyszły trzy sztuki, a dzisiaj ledwo pierwsza. O właśnie. Takie piękne amelinium. Za niedługo się zabiorę za... Ale to już tak sumiennie muszę się zabrać, bo mam chyba ze trzy albo cztery kartony aluminium różnej maści i po prostu muszę się tego pozbyć, bo cztery kartony zajmują miejsca tyle, co cztery kartony, prawda? A jak się tego pozbędę, to będzie więcej miejsca. No i tyle. Dostałem ostatnio fajny komentarz właśnie, że Podoba się... Nie, nie pamiętam, przepraszam, kto, kto pisał, że podoba się temu komuś moja skrupulatność. No, dziękuję za ten komentarz. No, prawda jest taka, że robiąc coś dla siebie, staracie się być jak najbardziej dokładni. Ja przynajmniej tak mam, że robię to z przyjemnością i dla siebie. Siedzę sobie tu, zaspokajam swoją ciekawość, przy okazji sprzątam środowisko. No i wracam surowiec do obiegu i, i naprawdę sprawia mi to dużo frajdy. Także dziękuję za ten komentarz, a jednocześnie chciałem was przeprosić za to, że tak mało odpisuję na komentarze, ale naprawdę, uwierzcie mi, brak czasu, obowiązki inne, także bardzo często ostatnio rozpuch, żeby wyrwać się, pokopać, to muszę tak krążyć, kluczyć, lawirować między obowiązkami, że to się normalnie w głowie nie mieści. No ale jakoś to się udaje, ale no naprawdę wybaczcie mi, nie ma już czasu na odpisywanie komentarzy, ale czytam wszystkie. Za wszystkie dziękuję i oczywiście wszystkim, wszystkich pozdrawiam. Chodzi kolejna. Chodź tu, tu jest szkiełko, to tak. Patrzcie to, kurde. Ach, zasoby aluminiowe, ale czemu nie chce wyjść? Coś ją trzyma. Nabijemy ją. Ach, kurde, jest pięknie. Nie będziemy daty szukali. Gdzieś tam jakaś data jest, a w nią była wsadzona magia. <laughs> No to właśnie. Stała się magia. I nie uwierzycie, co się stało. Ja tu gadam, kopię sobie, a tutaj tak. Tu jest ściana czyściutka. Tu jest ściana czyściutka. O, jeszcze aluminium, dobra. Tu jest czyściutko, zobaczcie. Pięknie. Tu jest czyściutko. Jest super. Tylko tu został kawałeczek. Czyli jest szansa, że dzisiaj skończę to, bo dwie taszki mam. Tyle się zmieściło. O, tam to wszystko powybierać. No i kurde, może być super. Zasypiemy i zapomnimy o tym, nie? Ale rewelka. Dobra, nie gadam, bo to wiecie, może trzynaście metrów dalej tam. No żartuję. Wybieramy. Tak się kończy upór i pasja. Czyściutko. Czyściutko. Pięknie, pięknie. Mogę zasypywać. Tylko powiedzcie mi, jak ziemią uzupełnić dwie takie pełne siaty czegoś, co stąd wyjechało, bo tej ziemi nie ma tu na tyle. <laughs> Ale jakoś sobie poradzimy. Wszystko to, co... O, jeszcze zobaczcie, można wybrać. Wszystko to, co e, tutaj porozrzucałem. Tam i o, i tu. Wszystko wróci. O, jeszcze tu jest szkiełko. Zawsze człowiek coś przeoczy. Jeszcze tam zaraz podejmiemy.
Pięknie to wygląda. Kolejne wysypisko dzikie w pięknych okolicznościach przyrody. A tu jest naprawdę pięknie, głucho. O kurde, zobaczcie, słońce gdzieś tam się przebija. No inny świat. Tu jeszcze mam do wybrania, ale to już do taszki, na której siedzę tutaj. Także kolejne wysypisko, które dopisuję do listy. Ta lista jest już długa. Wysypisk, które wykończyłem, tak to powiem. A tam, tu to wszystko, to bo tu też kopałem, to było jedno wielkie wysypisko. Jak znajdę, Jarku, Sandacz trwa, przepraszam cię, pod poprzednim filmem faktycznie, pod którymś tam miałem dać linka, nie dałem. Teraz się postaram znaleźć ten film, ale wiesz, tych filmów jest ponad siedemset, także e, ciężko, ale spróbuję znaleźć i pokażę wam, dam linka w opisie, jak tu to wszystko wyglądało. A jak wygląda teraz? O Jezu, dupkę dźwignę. Uuu, zastałem się. Tu wszędzie, tu wszędzie było kopane moją kopaczką i było wybierane. Tu, tu przy tym korzeniu, tu, tu wszędzie, o, tu wszędzie było jedno wielkie wysypisko śmieci. Tu śmieci leżące luzem, śmieci pod ziemią. Pytanie tylko, ile takich jeszcze dołów jak tam tutaj się znajduje, ale to wszystko jest do sprawdzenia. Dobra, zabieram się za zasypywanie mojego dołka. Tak wygląda. Nie jest za wielki, ale napracować się trzeba, nie? <laughs> Ale to jest, to daje takiego kopa, że tego już nie ma, że to już zniknęło. Po dziesiątkach lat przebywania w ziemi tyle surowca wróci do obiegu. To jest coś pięknego. Patrzcie, tu myślałem, że to jest ziemia, a to jest szkiełko przyklejone tutaj. Dobra, nieważne. Zawijamy to wszystko i uciekamy. I nie wiem, czy w sumie już się żegnać, czy nie. Jakby co, to trzymajcie się i papaty.